Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Eee, niemiecki Bollard. Mogę spuszować, bo i tak tu nic nie zrobię. No to były Niemcy akurat na zachodzie, zaraz przy samej Belgii. Eee, no to taki snowpole to jest typowy w Skandynawii. I z takimi górami. Co ja bym dał? I takie kamienie też są odsłonięte. Nie do końca ufam tej mecie na taśmę. W sensie nie ufam i przez to też się nie uczyłem. Bo kiedyś się chciałem nauczyć, ale no, czasami mnie to po prostu oszukiwało. Więc nie wiem. Nie wiem, co dać. Myślę, że... Nie no, nie myślę, nie wiem. Finlandia to będzie? Takie skały odsłonięte chyba niezbyt na Finlandię. No, Norwegia. Najczęściej właśnie takie skały przy drogach odsłonięte to Norwegia. W Szwecji też, yy, głównie na południu i na północy. A w Finlandii to tak raczej nie. Yy, jedziemy po lewej, niebieskie auto i długie blachy, więc R P A. Ten słup jest... To jest ten z północnego wschodu? To są te izolatory? Nie jestem pewien. Ale w miarę tak na vibe to wygląda jak północny wschód. W sensie widziałbym to tutaj, więc... No co, idę tak. Zobaczymy. Australia ogólnie też jeździ po lewej, Nowa Zelandia, tylko tam blachy są ciut krótsze. Więc tak można łatwo rozróżnić, bo widzę, że sporo osób ma z tym problem. Okej, jednak to nie był ten słup, co myślałem. No, tu może być problem. A już problem przy ustaleniu, co, za, co to za kontynent tak właściwie, bo gdzieś w Stanach bym to widział, ale gdzieś w Europie też bym to widział. No i z tym autem to chyba mogą być Stany. Europa wydaje mi się, że też. Chociaż bardziej bym tu chyba szedł w Stany jednak. Nie wiem, mogę spróbować niby. Ale no mówię, to może być, chyba może być Europa z tym autem. Bo jakiś to taki dziwny, ciemny ten niebieski.
I to były Stany. I przeciwnik w Europie także trzy i pół tysiąca. Spory damage. Spory. Więc teraz tylko nie zrobi żadnego głupiego błędu i powinienem to wygrać. Język tajski. Siatki na słupach nie widzę. To co? Środek. To jest numer drogi, czy co to tak właściwie jest? Bo są trzy różne numery. Na ten trzy tysiące siedem nie zwracam uwagi, na ten dwieście jeden te duże. Czy to są jakieś numery dróg? Nie wiadomo, co to jest. A nie, trzysta dwa. Dobra, nie, nie, nie mam pojęcia, jak to działa. Ale nie znalazłbym tego, nie ma opcji. Uuu. Słońce na południu. Słońce na południu. To co, jakaś Szkocja? To by mogła być chyba Szkocja. No bo tak właściwie co innego. Kurde, nie wiem. Walia? Wyglądało mi to bardziej północno. No ale dobra. Eee, Brazylia. No gdzieś na północnym wschodzie z takim vibe'em. Prawdopodobnie. No jest tak dość sucho. No nie, ma to, ma to sens. Yy, jak rozpoznać właśnie Brazylię? Po tych słupach mają takie, no trzy, cztery, pięć, różnie to jest, ale takie wow, takie wgłębienia mają i wyżej mają takie same kropki. Yy, to taki słu-, takie słupy są w Brazylii, w Portugalii i też były tam szewrony, czyli to takie strzałeczki na drodze, żółta strzałka na czarnym tle była. Pozostałe kraje Ameryki Południowej poza Argentyną mają odwrotnie, więc Brazylię można tak łatwo rozpoznać właśnie w ten sposób. A teraz to co? Stany chyba. No bo jest ten krzaczek z północny, z północno-zachodnich Stanów tak naprawdę. I żółta przerywana linia odrzuca od razu Argentynę, która też z takim vibe'em by miała jakiś sens. Ale właśnie to słońce. Tak jakby bardziej na północy. No ale ten krzaczek z drugiej strony i ta linia, no to chyba sprawia, że muszę pójść w Stany, no bo w co innego.
No nie północne, ale zachodnie. Zazwyczaj to jest północ. G G, przeciwnik w Boliwii. Yy, Boliwia? Prawdopodobnie. Takie gr-, dość grube słupki. Yy, no jak znaki na takich słupkach stoją bardzo często w Boliwii. Yy, też ważne, że one nie są takie po prostu białe jak w, w tym, w Urugwaju. Czemu mi się tutaj nie ładują miasta? Dobra. Yy, no chyba gdzieś tu. No bo co, mamy białe auto, także na pewno to jest Boliwia, bo mam białe auto, trzecia generacja kamery plus te właśnie słupki. Bo czwartej generacji nie ma w Boliwii, więc jak macie czwartą i to wygląda jak Boliwia, to to nie jest Boliwia w każdym razie, więc może jakieś Peru przy Boliwii, no zależy od rundy. Generalnie z czwartą generacją to nie jest Boliwia. Eee, a? Spoko. Eee, pick-up w każdym razie, bo tutaj blur jest wyższy z jednej strony, więc jedziemy pick-upem. Także z takim vibe'em to mi zostaje, no i też jest arabski na tym znaku stop. Zostaje mi albo Oman, albo Emiraty. I nie ma antenki, więc nie wiem, czy bardziej nie Emiraty. Chociaż nie wiem, mogę na granicy w teorii dać. No to Emiraty były. Spoko. Indie i z tym językiem Indie to w Kerala chyba. Są jakieś żółte takie o, namalowane, powiedzmy, kółka na słupach? Bo to w Kerali jest bardzo często. Czy to jest ten język? To może być ten w sumie. Jakieś kropki są nad literami też. No. Indie oczywiście potem, że był shitcam i generalnie vibe taki indyjski. Bo shitcam też zdarza się na przykład w Sri Lance, w Kambodży, jeśli mówimy o tej Azji Wschodniej. Yy, teraz jedziemy... Co? Dobra, zgaduję, że Google Car po prostu wyprzedzał. Yy, tylko czemu jest żółta przerywana? Ja tu chciałem klikać Urugwaj, dalej chcę, ale... Żółta? Aha! E, dobra. To chyba oznacza, że taki bardzo południowe, południowa Brazylia. No i blacha by potwierdzała z tym niebieskim paskiem na górze. W Argentynie też taka jest. No bo ogólnie w Argentynie i w Urugwaju jak na środku jest linia ciągła, to jest żółta, jak przerywana to jest biała, a jak tutaj była żółta przerywana, to automatycznie Argentyna i Urugwaj można było odrzucić. E, słup z północnej Australii. Nie ma na co czekać. No widzicie, jak wygląda, taki ciemny i no ma takie bardzo duże dziury.
Japonia. Niska kamera i ten język. I mamy przerywane te reflektory na słupach. Okej. Co? Pozioma blaszka tutaj? Co się dzieje? Tu mi nic nie pasuje. W sensie... To by sugerowało chyba Osakę. Nie będę dokładnie tłumaczył, bo mi rundy nie wystarczy. Szare dookoła tych to mi sugeruje północ. I pozioma blaszka też sugeruje północ, ewentualnie tutaj coś przy Toyamie. <laughs> Dobra. Jaka runda. Sprzeczne informacje. No nic, lecimy dalej. A... No mamy lowcam. Bo jest taki blur szeroki. Tylko tutaj autentycznie mogę się pomylić, bo nie wiem, czy to jest Szwajcaria, czy Japonia. A jak na tym się pomylę, to będzie lipa. Wydaje mi się, że to jest Szwajcaria. Ale może mi się wydawać tylko. Dobra. Bo lowcamu przeciwnik nie widział i dał Włochy. Znowu mamy lowcam. I mamy takie góry. Znaczy to na pewno wtedy jest Szwajcaria. To czy bardziej tu, czy bardziej tu? Chyba bardziej na wschód bym dał. I lowcam też można łatwo rozpoznać, jak nie widzicie tego, że kamera jest niżej, to po prostu patrzcie się w dół w kierunku jazdy, albo w kierunku przeciwnym i zobaczycie, jak bardzo ten blur jest szeroki i jaką część ekranu wam zajmuje. I możecie sobie porównać właśnie na normalnej rundzie, ile taki normalny blur bez lowcamu zajmuje miejsca. Yy, mogę pokazać teraz na przykład. No tutaj nie zajmuje wcale za dużo. Tak nie wiem, jedną trzecią. Yy, a teraz Belgia, bo jest czerwony tekst na blaszkach, widać, że to się tak przebija trochę przez blur. No i architektura taka, dużo budynków z takiej czerwonej cegły, to jest często w Belgii, w Holandii, jakaś północ Francji, Anglia, północ Niemiec, Dania, Rosja chyba? No dałbym Rosję. I może jakiś Tomsk? Tak to w miarę wygląda. Chociaż mogę się też tutaj <laughs> pomylić, ale no co, no to jest Rosja, więc się nie zdziwię, jak będzie źle. A nie. To był Tomsk. W sensie ten... G G. Ten... Jak to po polsku? To jest okręg? No bo tak to na mapie jest oblast napisane. Dobra, w każdym razie lecimy dalej. Słońce mamy na południu.
I co, chyba Stany. E, tutaj ta maszyna do wydobywania chyba oleju. I to jest bardzo często w Teksasie. I chyba tam Teksas właśnie przez to. No nie wiem, myślę, że to ma sens. No i tak, to był Teksas. Przeciwnik też wiedział. A teraz mamy Rosję, czarne auto z długą anteną. Uuu. Uuu, takie góry? Chyba te. Może ten park, jakieś miasto. Nie. Chociaż? W sumie to nie wiem. Albo ten park, albo te góry? Nie pamiętam, jak tam z anteną było. Ale to nawet wygląda trochę jak ten park. A też nie jestem do końca przekonany. W sensie, jeśli nie to, to raczej to. I nie wiem, jakie w tym parku było auto, jaka antena. Nie wiem, chyba zmienię, bo wydaje mi się, że w tamtym parku były bardziej zielone te góry. O dobra, próbuję, nie wiem. Okej. To był dobry guess i prawie cztery tysiące mu zadałem. Teraz mamy Brazylię. Taka Amazonka. Yy, no to co, co, czerwona ziemia, białe auto z takim niebieskim pasem na środku. Yy, też jest w Brazylii, nie tylko w Brazylii, ale no ogólnie auta w Brazylii to albo jakieś takie białe, albo niebieskie, albo takie. To są takie te najczęstsze. Yy, Brazylia znowu. Tu po słupie tym razem. Ale z regionem to tu mogę mieć problem. To jest palma kokosowa? Tak. No to kokosowe są głównie na północnym wschodzie, ale to mi nijak nie wygląda jak północny wschód. Nie wiem, co mam zrobić. W sensie dałbym chyba północ w takim razie. No to była dobra logika. Ale żadnej palmy z Belem nie widziałem. I z okolic. Bo tam jest taka jedna. To się może nie zauważyłem po prostu. Mogła jakaś być. Eee, Bollard... Z Alabamy? E, znaczy tego, z Alberty, nie z Alabamy. Może troszkę wyżej. No, ma takie dwa czarne paski na górze, z czego jeden jest na samej górze Bollarda, a drugi trochę niżej. I bardzo łatwo po tym właśnie rozpoznać Albertę.
Podobny jest w Northwest Territories. I byłem przekonany, że to był ten z Alberty. A jednak nie. Ale przeciwnik pomyślał tak samo jak ja, więc może to mnie usprawiedliwia. Słowenia czy Austria? Takie góry to raczej Austria. No i tutaj też taki ciemniejszy reflektor, więc tak bardziej austriacko. Ale właśnie taki jasny czerwony jest częściej niby w Słowenii niż w Austrii. Ale w Austrii też. I ten taki, no, snowpole, tak zwany, w czarno-pomarańczowe pasy. To Czechy, Słowacja często, ale też dość często w Austrii. A w Słowenii chyba nie, więc... No właśnie, raczej guess w Austrię. Przeciwnik nie wiem, czy po tym bolardzie, tak jak mówiłem, dał Słowenię, czy po czymś innym. No ale dał i niestety jest bliżej ze swojego kraju. A teraz mamy angielski? Nie angielski. No betonowa droga to by sugerowała chyba Filipiny. Słup nie jest kwadratowy, tylko okrągły, więc Tajlandię bym odrzucił. Też transformatory na słupach są często w Filipinach. A w Tajlandii tak raczej nie. Eee, no to co? Chyba Filipiny. No, sobie leży. Elegancko. Chyba że to jeszcze coś innego, ale chyba nie. No, flaga Filipin, okej. Szkoda, że teraz zauważyłem. I jestem bliżej, ale to nie wystarczy. Kurde. Ale już bardzo blisko. Muszę być tylko ciut bliżej. A tutaj to kraju nie jestem pewien, więc... No może się nie udać. Ja bym dawał Szwecję. Ale tak, i kraje bałtyckie mają sens. I jakąś Finlandię bym tutaj widział. Tak najbardziej to chyba... Chyba nic poza tym. No nie, dobra, może gdzieś tam jeszcze. Ale to takie moje, moje główne pomysły. Szwecja, Finlandia, jakaś może... Nie wiem. W sumie nie wiem, który z tych bałtyckich. Jeśli już. No ale dałem Szwecję, więc teraz trzeba liczyć na to, że to będzie faktycznie Szwecja. I to była Szwecja... Nie, to była Norwegia. I on jest bliżej. Także ten, gramy dalej. Mnożnik rośnie, więc dla mnie jest sytuacja też coraz bardziej niebezpieczna. A nie wiem, czy to jest jakiś bollard dla konkretnego stanu, czy to jest po prostu północny zachód. Speed limit, ale to wiadomo, że to U S A.
Nie wiem. Coś tak Wyoming, Idaho bym dawał. Tak pomiędzy. Tak mi to wygląda. O te parę kilometrów bliżej. Dobra, no to to już jest więcej niż parę kilometrów. G G. No i to by było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.